Witam, tu The N V H D i jest ze mną, jak zwykle, pośrednio.
zero zero siedem Koral i zapraszam do kolejnego odcinka.
No, więc kontynuujemy.
O.
Teraz odcinek jest w sumie robiony z powodu, iż chcemy pofarmić, poekspić, pobijać poziomy Pokemonom, żeby dojść do drugiego miasta. Dobra, ja wyszłem przed to i mam piankę właśnie.
A tak, też mam. E, odcinek jest właśnie nagrywany jeden drugim. Wątpię, żebyśmy doszli do tego.
Dobra.
Czemu się odwrócił w lewo?
Drugie miasto? No właśnie też się zastanawiałem. Ale już wiem.
E, odcinek jest nagrywany, nagrywany bezpośrednio po tamtym.
Tak. Bezpośrednio. Dokładnie, ja to wiem, minutę i nie włączyłem stopera.
Poprzedni odcinek miał dwadzieścia trzy minuty równo.
dwadzieścia. A ja miałem sekundę mniej.
Ale z intro to będzie dłużej trochę. O, mamy biegające buty.
Właśnie, nie wiem, czy nie będę musiał zmienić to intro. Bo tam jest black and white. Nie, nie chcę mi się.
Ja sobie spróbuję stworzyć jakieś nowe.
Jak możesz, ja zrobiłem specjalnie dla nas intro, a ty taki.
Stworzyłeś dla nas?
No, przecież wysłałem ci.
Ja nic o tym nie wiem.
Nie, w ogóle. Tak jak nas okłamuje tu już wszystkich.
No tak, wszystkich. Tylko ciebie. Znaczy nie, nie kłamuję naprawdę. Dobra, muszę dać bratowi... Właściwie teraz zwróciłem uwagę, jak mnie otoczyli.
A mnie...
Tylko dziewczyny, tylko dziewczyny.
No właśnie... Też, o, te, o tym samym właśnie pomyślałem. Za chwilę tak pomyślałem, zaraz to po, zaraz tu powiem, że dziewczyny mnie otoczyły, po prostu jestem boski, wszystkie do mnie lecą. Wielkie umysły myślą tak samo. Albo i głupie.
Bardziej głupie bym ustawiał.
Spoko.
Okej, jedna sobie poszła.
Idzie. Idzie.
Fochama.
Idzie. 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 Idzie.
Poszła sobie nareszcie.
Idzie. Poszła.
Ile masz F P S-ów?
dziewiętnaście, dwadzieścia dwa, siedemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia dwa.
Ja mam dziesięć.
Dobra, Archie, teraz to mnie rozwaliłeś.
O, mam dwadzieścia jeden. Uhu.
O, szpaner. Ja tam wszystko powłączę. O, już mogę iść. Ja cały czas klikam Z, X, X.
Ja też klikam cały czas Z.
Dobra, do góry chyba idziemy. Tam, daram, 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 daram.
No tak, idziemy za Bianką.
Tak.
Chociaż... A, za chwilę, za chwilę tam pójdę.
Patrz, patrz! A nie, dlaczego ja już idę? Nic nie ma w domach, już przepatrzyłem kiedyś.
Nie, nie o to chodzi. Po prostu chciałem zajść do tam...
No gdzie?
Jak to się nazywa?
No nie wiem.
Do szkoły trenerów. Z tego co się orientuję.
A, po co?
Coś tam chyba powinno być, ale dobra.
No to idź.
O, ktoś do mnie mówi.
Tak, ja dostałem Potiona. A poszedłeś do tej szkoły trenerów, czy nie?
Nie.
Ale tu szybko działa. A. Ej, też w holu tak, taki, tak szybciej biegasz w tym holu?
Dobra.
Nie wiem, czterdzieści dwa F P S-y. dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden. I już spowolniło.
Tak, tak.
Uuu.
W ogóle skoro dostaliśmy buty, no to powinniśmy trochę szybciej biegać. O kurde, zapomniałem zrobić yy, save.
Co zrobię lepiej teraz?
Dobra, trudno.
No teraz będzie crash.
Nie. Okej, i mam buty do biegania, ho, ho.
Tak, ja gadam z Bianką.
Yy, no ja dopiero użyłem. Okej, co tu mamy? Ktoś tam zasłania drogę. Dobrze, że się wszystkiego dowiedziałem. Mam nadzieję, że nie słychać mojego psa.
A co nam będzie? Chyba nam pokazywać, jak łapać poki. No tak było chyba w Blackach.
Dobra. Michał, ale teraz nagrywamy trochę krócej, od razu mówię.
Dlaczego?
Tak.
Nagrywamy, dopóki nie dojdziemy do drugiego miasta.
Dobra.
To już na strzel.
Wow, ale szybko się biega.
czterdzieści pięć minut nagrania. Zastanawiam się, ile będzie czasu się renderowało. To ona klika.
Pewnie krótko. Ten, ten akurat... Ym... W ogóle renderowanie y, filmu zale zależy od jego rozmiaru.
Nie ma dużo efektów. Nie wiem w sumie.
Zobacz. Potem.
Dziwne.
Y, mój kocha...
Piąty level powinien mieć na hita drugi level prawdopodobnie.
Kocham mojego psa.
Hm. Tak. Użyć Pokemona, kiedy...
Szkoda, że nie można u- y, pominąć tego tutorialu.
On... Jakiego?
No,
Wprowadzenia, czy jak pokazuje, jak łapać Pokebole? Jezu, jak łapać Pokemony. Co ja mówię? Jak łapać Pokebole? Ja.
łapanie Pokemonów, bo zawsze to jest... Tutorial jest w każdej części Pokemonów. Tak się wydaje, że w każdej.
No, znaczy, ale nie, bo od jakiejś tam wersji...
Yy. A w ogóle...
Ja teraz mówię, ja teraz mówię, ja teraz mówię.
Pokemony, tak. Pokemon.
Ja teraz Archie mówię. Od Blacków, z tego co wiem, to zaraz po wyjściu z startowego miasta właśnie się łapie, a tak to na przykład w Fire Redach jest przy ły łysym gościu. <laughs> Jest staruchu łysym. Takim. Jest dopiero. Tak zaniesiemy paczkę. Dobra. Myślałem, że coś dziwnego się stało, bo zaczęła muzyka wygranej, znaczy udanego czegoś i black screen <laughs> wyskoczył. O. Jak ci idzie? Koral. Teraz możesz mówić, pozwalam.
Tak mnie zastanawia, czemu ten kot jest fioletowy.
Bo tak. Bo to są Pokemony.
Hmm, a ten... W ogóle e, ostatnimi czasy Pokemony są wzorowane na zwierzętach.
Dobra.
Ciekawe, skąd się w ogóle powstała intryga stworzenia Pokemonów. Dziwnych stworzeń łapanych do kulek.
Kulek. Tak. Pamiętam jak to było się mniejszym, to jak w lecie, pamiętam, robiłem z błota pokebole i później nimi rzucałem, ale się rozwalały. Nie robiłeś czegoś takiego?
Hmm, ciekawe w kogo.
<laughs> Pamiętam, że miałem jeszcze takie pięki, co nie do siedzenia, coś w tym stylu. To wa- robiłem takie kulki z błoto, z błoto coś tam, kładłem i tak wysychały. Wtedy...
Obstawiam, że rzucą w psa.
Nie, co ty. Nie wiem, czy psa miałem jeszcze wtedy. No w sumie zawsze miałem psa. Jak ci idzie w ogóle?
Twój pies jest bardzo zabawny.
Dobrze, nie musisz o nim mówić.
Lubi różne kable.
Tarararara. Oczywiście, najbardziej od internetu. Nie no, w sumie to nie było od internetu. To było od telefonu. Ale żeby działał internet, musi być od telefonu.
Przez ile czasu w ogóle nie miałeś tego internetu?
No dopóki tata nie kupił kabla i nie naprawił.
Hmm.
Dzień? Max. Czku, ja kiedyś nie miałem internetu przez miesiąc.
Mhm. To okrutne, prawda?
Tak. Dziwne.
Taki no life jak ty nie miał internetu.
Tak, no life, odezwał się. Ten, co zostawia na noc, ha! Nie no, w sumie to było głupie. Lepiej to już miało w mojej głowie.
Nie dziwię się. Okej, mamy już miejsce do wchodzenia, chociaż jakiekolwiek.
No. A ja mam siódmy level.
W ogóle przy nagrywaniu tak dużo F P S ów nie spada.
No. Powiem ci, że dobry ten program nowy, co nie? Mało zajmują.
Tak, tak. Jak na razie się nie będę z nikim.
Widzisz, Michał umie wszystko znaleźć. Michał wszystko umie znaleźć.
Właśnie powiedziałeś swoje imię na antenie.
<gasps> Toż to straszne. Będą wiedzieli, jak mam na imię.
Hej, trenerze!
A gdzie ty jesteś?
I am Alder.
A ty, ty mnie wyprzedziłeś chyba.
Tak, bo nie, nie spotkałem żadnego Pokemona.
Oż ty. A ja już spotkałem jednego. Idę do przodu.
Mam nadzieję, że jeszcze dwa spotkasz.
Kolejny.
Uuu.
<laughs> Ale mam siódmy level i mam nową broń.
Okej, może ci się uda.
To jest...
Broń.
Jakby nie było słychać, bije się w głowę. Nowy... Nowa umiejętność Pokemona. Dobra.
Broń.
No, mój Pokemon się nauczył nowego ruchu. O, tak będzie dobrze.
Skilla.
Ruchu. Tak jest w Pokemonach. Water Gun!
Nie krzycz.
O!
No i jesteśmy w drugim mieście.
O, no, no, no.
A tu mamy czerwonowłosego, czerwonowłosego, pomarańczowego, pomarańczowowłosego człowieka, który mówi po chińsku.
No, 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 no. <laughs> Czekaj na Czekaj na mnie. Japońsku.
Chińsku.
Japońsku.
Po krzaczkach.
No właśnie, o tym samym pomyślałem. Po krzaczkowemu to jest aktor, po krzaczkowemu.
O, o, no może być, no może być. Dobra, to ja wchodzę do Pokecentrum i tym razem czekam na...
Była jakaś walka z trenerem, czy nie?
No, nie.
Czy nie będę szedł? Ale tam Pokeball jest, no to muszę iść.
Znaczy no, e, może jest walka, ale...
Nie chciał ci się iść.
No.
Chcę po prostu jak najszybciej skończyć nagranie, żeby krócej renderować. O, zagadamy do dziewczyny.
No to co trzymaj.
Wygląda na nieśmiałą.
Ale wiem, że i tak będziesz miał na mnie czekać.
Wiem.
No właśnie.
Właśnie czekam. Mówię o moim Pokemonze, Pokemonie.
No właśnie, przestań sobie.
Albo o jakimś innym. W ogóle jak jakiś patch do Pokemonów, to chyba sobie zmienię wersję, wiesz?
Bądź jak nasz... Bądź jak Szycha.
Będzie można zmienić wersję językową, a nie ruszając tego save'a?
Ale co?
Zbyt.
Ale jaką wersję, nie rozumiem.
No język.
Na japoński?
No, jak wyjdzie lepszy, lepszy patch angielskiego.
Można. Tak, bo to tylko plik N D S, czyli...
Hmm, no dobra.
Czyli gra jakby. A save jest osobno zapisywany, więc powinno działać. Ej, pamiętaj!
A tak w ogóle mamy oczywiście oryginalne, oryginalne Pokemony. Nic nie hakowaliśmy. Wcale. Prawda, Michał?
Znaczy nie można mieć oryginalnych Pokemonów na komputerze.
Cicho bądź. Zatrzymaj ma.
Sandy Town! Ile ma odcinek? Muszę sprawdzić. Dojdźmy do dziesięciu minut, czyli jeszcze minutę.
Tak, tak. Dobra, to ja na chwilę to sobie poczekam. Przy okazji pokupuję itemy.
Nie wiem, ja idę do Pokecentrum. Jezu, kto to wymyślił? Jakieś przybliżenie, które trwa trzydzieści sekund. Podczas wchodzenia.
Jakie przy...
No wchodziłem do Pokecentrum i tak... I dopiero weszłem.
Ludziom się chyba nie spodoba ta seria. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Kręcę dla pasji, nie dla ludzi. Kręcę, bo tak chcę.
Oczywiście.
No i dla pieniędzy. <laughs> Nie no, pieniędzy to się nie da jeszcze zarobić. Zarobić to się da.
Tak, tak, a przed chwilą mi mówił, albo ty nagrywasz, albo ja, albo wcale.
A no tak, bo to z kolegą. Samemu by się nudno nagrywało. Wam powiem bardzo. Bez mojego kolegi. Jakby to było?
Mógłbyś rozmawiać z ludźmi po, krzak po krzaczkowemu.
Co?
O, w ogóle zapomniałem ten.
Co? A ja mam dwa potiony. Ha. I co, podskoczysz?
Gratuluję ci.
No.
A ja mam pięć pokebali. Podskoczysz? Właściwie to sześć.
A wiesz co ja mam? A wiesz co ja mam?
Dobra, lepiej liczmy, bo już ten...
A ja mam jedenaście. D- właśnie mam... Mówisz, że masz pięć pokebali, ja mam w plecaku dziesięć.
Dobra, ja się będę żegnał już.
Ale poczekaj, poczekaj, prawda? Widzę, chcę jeszcze do tych dziesięciu minut dojść.
Zobaczcie, jaką mam fajną opaskę. A ile już jest?
Zaraz ci powiem, jak mi się telefon blokuje. No.
Ciekawe, co jest na mojej opasce.
Dobra.
Tak?
To jak widać jest już prawie jedenaście, więc się będziemy żegnać. Zapraszam do łapkowania.
dziesięć minut.
Cicho, łapkowania, subskrybowania, komentowania, oceniania. Wiecie co robić. Jak oglądaliście Devil May Cry, to wiecie. Przez kilka odcinków to było. Dlaczego?
I też zapraszamy na kanał zero zero siedem Koral.
Dlaczego?
Naprawdę wielki talent. I skromny.
Przecież my to na... razem nagrywamy, wiesz, jaką to masz znów pretensję? Chciałeś, żebym prowadził, no to prowadzę ci początek i zakończenie.
Nie chciałem, żebyś prowadził. <laughs> Chciałem, żebyś mówił pierwszy.
No, no czyli tak jakbym prowadził. Dobra, to ty będziesz mówił pierwszy, zaczynaj.
Na razie, cześć.
No, do zobaczenia. Pozdrawiamy!